Witam w kolejnym odcinku Powerfull dziesięć. Dzisiaj kolejna lista, która będzie dotyczyć jackpotów w danych teleturniejach. Dzisiaj będzie teleturniej Deal or No Deal, czyli grasz czy nie grasz. dziesięć krajów, które w lokalnej walucie mają najwyższe jackpoty. No i yy, tutaj odkładamy na bok kwestie ekonomiczne, kwestie gospodarcze, tylko skupiamy się na tym, ile jest w najwięcej wartej walizce. Czyli nieważne, czy jest sto milionów, czy dwieście, bo to może wynikać z różnych e, względów ekonomicznych. E, po prostu e, patrzymy na to, który kraj ma największą stawkę. A zresztą przekonacie się o tym w czasie listy. Tak więc na podobnej zasadzie robiłem już odcinki o milionerach i najsłabszym ogniwie. Tak więc ta, te zasady są chyba Wam znane. No to lecimy, zaczynamy. Tyle tytułem wstępu. dziesięć krajów z najwyższymi jackpotami w Deal or No Deal. Jest też kilka miejsc ex aequo, ale o tym się przekonacie w praniu. Lecimy. Miejsce dziesiąte. Macedonia, gdzie do, do wygrania jest maksymalnie sześć milionów. Miejsce dziewiąte. Ex aequo. Algieria, Kambodża, Indie, Japonia i Szwecja. W tych wszystkich krajach w, naj, w najwyż-, największej walizce do wygrania jest dziesięć milionów w narodowej walucie. Miejsce yy, ósme. Słowenia. piętnaście milionów. Miejsce siódme. Kostaryka. dwadzieścia pięć milionów. Miejsce szóste. Ex aequo. Armenia i Węgry. Po pięćdziesiąt milionów w, narodo-, w narodowej walucie. Miejsce piąte. Ex aequo również. Wietnam i Korea Południowa. W najwięcej wartej walizce jest sto milionów w narodowej walucie. Miejsce czwarte. Chile. sto dwadzieścia milionów. I wchodzimy na podium. Miejsce trzecie. Brązowy medal. Liban. dwieście milionów w narodowej walucie. W najdroższej walizce. Miejsce drugie. Srebrny medal. Kolumbia. dwieście dziesięć milionów w narodowej walucie. I miejsce pierwsze. Złoty medal. Niekwestionowany zwycięzca. Indonezja. dwa miliardy rupii w najwięcej wartej walizce w lokalnej wersji Deal or No Deal.
I tak wygląda lista dziesięciu krajów, które w swoich wersjach Deal or No Deal mają największe e, jackpoty, największe, e, najwyższe sumy. No jeżeli chodzi o liczby, no bo wszystko jest wiadomo uwarunkowane ekonomią, ale dzisiaj ekonomia nie jest ważna, tylko ważne są liczby. Dziękuję Wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!